Interesują Cię minerały i kamienie szlachetne? Dzisiaj ametyst i cztery rzeczy, które warto o nim wiedzieć. Nazwa ametyst wzięła się od greckiego ametystos, czyli trzeźwy. Tak, Grecy wierzyli, że ametyst chroni przed szkodliwym działaniem alkoholu. To nic innego jak fioletowa odmiana kwarcu. Jej kolor wynika z domieszek żelaza. Oczywiście Grecy wierzyli, że to łzy Dionizosa zabarwiły ametyst na fioletowo. Ametyst jest minerałem, który potrafi zmieniać kolor przez podgrzewanie go. Staje się wtedy żółty i imituje inną odmianę kwarcu, czyli cytryn. W Polsce okazy ametystu można znaleźć głównie na Dolnym Śląsku. A co powiesz na warsztaty, na których samodzielnie można znaleźć minerały? Brzmi super.